Z okresu dzieciństwa pamiętam wiele takich zabaw, które towarzyszyło nam młodym chłopakom, czy także młodym dziewczynom razem z koleżankami. Jedną z takich zabaw była zabawa w chowanego po piwnicach naszego osiedla. Jako stary budowlaniec, tak to nazwijmy, fascynowałem się płytami piwnicznymi, betonowymi, w których można, były takie dwie rynny i można było się schować. Na początku było to bardzo przyjemne, fajne, że można było się schować i nie zostać odnalezionym. Ale po pewnym czasie, kiedy człowiek się schował i zobaczył, że jest sam, to robiło mu się smutno. Trzeba było naprawdę wielkiego wysiłku, żeby zostać zauważonym, żeby zostać odkrytym. I dopiero po pewnym czasie, kiedy człowiek został odkryty, odnaleziony, powracała wielka radość. Witajcie we franciszkańskim poranku, nietypowym słowie, nietypowym poranku, jakbyśmy tego nie nazwali. Mam nadzieję, że wrócimy do systematycznego ukazywania nietypowego franciszkańskiego słowa i franciszkańskiego poranka. I mam nadzieję też, że mi w tym pomożecie. Bo przecież co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, aby głosić Chrystusa. Nawet jeżeli w życiu się popełnia błędy, słowne błędy się popełnia, żeby nigdy ta świeca nie zgasła. Życzę Wam światłości Bożej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, pokój i dobro, szczęść Boże. Do zobaczenia w nietypowym słowie. Pa, pa!